Marka Pilote nieczęsto gościła na naszych łamach. Mogę nawet się pokusić o zdanie, że jeszcze ani razu jej nie było na tym kanale. Czasy się zmieniają, Pilote gości również i w magazynie Polski Caravaning, a oficjalnym dystrybutorem tej marki w Polsce jest firma CarGO z Poznania. I zobaczcie, tutaj obok mnie model jeden z pilotów właśnie samochodu wpółzintegrowanego z łóżkiem francuskim. Ten dokładnie model stoi tuż za plakatem, który widzicie właśnie teraz na ekranach. Moi drodzy, spójrzcie jednak tutaj na to rozwiązanie bardzo bliźniacze. Oba pojazdy mają 7,2 metra długości, ale zwróćcie uwagę, jak bardzo salon tu, w tym miejscu, salon się zmniejsza po zastosowaniu tego dużego łóżka królewskiego. Ono jak najbardziej jest wygodne, ono jest duże. Tutaj dwie osoby zmieszczą się bez najmniejszego problemu, jeszcze zostanie im spory zapas miejsca, ale dla porównania zwróćcie uwagę, jak tu przy łóżku francuskim ten salon się powiększa. Idziemy, zanim wejdziemy do środka, rzućmy okiem w ogóle, jak ten Pilote wygląda. Mamy tutaj do czynienia z modelem P720P. Jego cena tutaj targowa, po już wszelkich rabatach, obniżkach i tak dalej i po oczywiście opodatkowaniu wynosi nieco ponad 65 tysięcy euro. Samochód bazuje oczywiście na Fiacie Ducato, 2.3 pod maską, 140 koni z możliwością rozszerzenia. Samochód jest oczywiście dostosowany do prawa jazdy kategorii B, DMC 3,5 tony. Z takich najważniejszych rzeczy mamy tutaj oczywiście 4 miejsca, właściwie 5 miejsc do jazdy, 4 miejsca do spania, ale producent podaje, że opcjonalnie możemy jeszcze powiększyć tą liczbę do plus 2, czyli 5 miejsc do jazdy, 6 do spania. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Lodówka 160 litrów, bardzo duża, ogrzewanie w nowszej wersji Truma Kombi w wersji 6 na załadunek 575 kg. I zanim wejdziemy do wnętrza, pragnę Wam zwrócić uwagę na zupełnie inne rozwiązanie niż w prezentowanych tutaj na targach CMT w Stuttgarcie kamperach, bo tutaj nie mamy do dyspozycji standardowego luku bagażowego, garażu, tylko mamy właśnie coś zupełnie innego. Jeżeli tutaj byśmy rzucili okiem do wnętrza, to tak naprawdę przestrzeni tutaj jak najbardziej nie brakuje. Pomimo tego, że z wyglądu zewnętrznego wydaje się, że jakby tutaj mniej zmieścimy bagaży, to jak najbardziej po wejściu do środka i zobaczeniu tego, jak wygląda to w środku, te uczucie mija. Zobaczmy, jak wygląda w środku układ z łóżkiem francuskim.
Niby mamy do czynienia z kamperem półzintegrowanym, a przestrzeni zobaczcie sami jak w dużej integrze. Wszystko dzięki temu, że z tyłu mamy właśnie łóżko francuskie, ale zanim do niego przejdziemy, zobaczcie, salon praktycznie jest w kształcie litery O. Jeżeli dodamy te dwa przednie fotele tutaj w szoferce obrotowe, sprawia nam to, że tutaj po rozciągnięciu tego stolika i tutaj jego rozłożeniu mamy bardzo, bardzo duży salon, przy którym zmieści się nawet 6 osób, bo tak podaje producent. I patrząc na te rozmiary, tutaj jesteśmy w stanie mu uwierzyć. Oczywiście pierwsze łóżko opuszczane elektrycznie znajdziemy nad moją głową tutaj i też patrząc na te łóżko pragnę Wam zwrócić uwagę na te bardzo ładne, jasne fronty meblowe. Mamy tutaj do czynienia z jasnym drewnem i jasnymi białymi frontami meblowymi, co w połączeniu z tym oświetleniem LEDowym zarówno tu, jak i tu zwiększa wrażenie tej przestronności w tym pojeździe. Zobaczcie, jak wygląda on z tyłu. Na 7 metrach i 20 centymetrach długości udało się zagospodarować bardzo duży kącik kuchenny. Zlew, kuchenka trzypalnikowa, gazowa standardowo, szuflady bardzo pojemne jak najbardziej są, natomiast tu jeszcze mamy do dyspozycji bardzo dużą przestrzeń roboczą, oczywiście dodatkowe półeczki, tu wszystko jak najbardziej ma swoje miejsce, tak samo jak ta bardzo duża 160-litrowa lodówka po drugiej stronie. Zauważcie, że naprawdę na stosunkowo niewielkiej powierzchni udało się zagospodarować naprawdę, naprawdę dużo miejsca na wszelakie sprzęty, a wszystko dzięki temu, że właśnie zaoszczędzono miejsce tutaj, w tym miejscu. Tutaj mamy typowe łóżko francuskie, dwuosobowe, na którym dwie osoby zmieszczą się bez problemu. I teraz pytanie, czy na pewno potrzebujecie tak zwanego łóżka królewskiego, double bed, jak zwał, tak zwał, bo tutaj wyśpicie się bez najmniejszych problemów, a jednocześnie bardzo dużo zyskacie i w przestrzeni kuchennej, i właśnie w salonie. Pragnę zwrócić jeszcze uwagę na drobnostki. Tutaj na przykład nad łóżkiem z tyłu zainstalowano dodatkowe głośniki, którymi możemy sterować właśnie również z tego miejsca, z tego łóżka. Teraz zwróćcie uwagę, gdzie jest łazienka, bo to jest podstawowe pytanie. Typowo, jak to w układzie z łóżkiem francuskim, najpierw mamy toaletę, a potem tam na samym końcu udało się ulokować bardzo przestronną, wysoką kabinę prysznicową. Osoba dorosła, nawet o posturze mojej, zmieści się tam bez najmniejszego problemu. Czy warto zainteresować się ofertą pilota? Jak najbardziej tak, tylko zwróćcie uwagę właśnie na to, żeby było z takim układem, jak tutaj prezentujemy w tym modelu.